Switch TP-Link TL-SF1008D. Zestaw jest bardzo skromny, w pudełku oprócz urządzenia znajduje się tylko dokumentacja oraz kabel zasilający. Urządzenie jest przeznaczone dla małych firm. Switch posiada 8 portów RJ45. Sygnalizacja połączenia odbywa się za pomocą diod LED. Prędkość magistrali to 1,6 gigabita na sekundę. Bufor wynosi 2 MB, a pobór mocy to maksymalnie 2,2 W. Tablica adresów MAC pomieści 1000 pozycji.